Teraz pytanie do pana Iważienowa zadane. Tak jak chciałem powiedzieć, że właśnie pan Marianow będzie odpowiadał na pytanie Andrzeja dotyczące propagandy. Bardzo proszę. Trzeba przypomnieć może, bo było to z 20 minut temu pewnie. Mhm. <grymianowice> <grymianowice> Wygląda tak. Znaczy, вопрос był odnośnie tego, co dziać w konkretnych sytuacjach, jak w konkretnych sytuacjach. W Polsce i nie tylko w Polsce. Sytuacja dotyczy wszystkich krajów europejskich, nie tylko krajów europejskich. Nie tylko, europejskich, nie tylko z punktu widzenia tego, że zwracamy uwagę na jakieś bolesne punkty jest falsyfikacja, propaganda, manipulacja. To jest wojna informacyjna bądź dezinformacja, wojna dezinformacyjna, wojna, dezinformacyjna, wojna hybrydowa. Opracowana w, w Sztabie Generalnym 20, 30, Sił Zbrojnych w Związku Radzieckim w latach 20 i 30. -tych. W 1939 czterdziestym roku została ta strategia wykorzystana w ramach operacji przeciwko krajów bałtyckich i przeciwko Polsce. Pierwsze, co należy zrozumieć, jest to wojna. Należy rozumieć, że to jest wojna, że nie, są, że nie są to zabawki, nie jest to koszmar senny, tylko po prostu budzimy się i koszmar znika. Koszmar nie zniknie. Tu są olbrzymie zasoby, olbrzymia liczba osób. Jest to umysł, który opracowuje te operacje i jest sieć agentów, która to wszystko realizuje. Jest to realna wojna powiedział, że jeśli będzie to kontynuowane, to będzie zimna wojna. Jest to jeden z tych pomysłów tego samego źródła z Kremla o niebezpieczeństwa. O niebezpieczeństwie zimnej wojny. Zimna wojna zakończyła się pod koniec 1991 roku, 23 lata temu. To, co trwa teraz, to nie jest początek, to jest coś, co już trwa. Jest to nie zimna wojna, jest to gorąca wojna. Jeśli porównać to, co się działo w czasie zimnej wojny, nie było tego typu sytuacji. Nie było sankcji personalnych, tak naprawdę nie było stosowane takie mechanizmy. W czasie zimnej wojny nie było przypadku aneksji części kraju europejskiego. Były różne aspekty tej zimnej wojny, ale tego typu sytuacje się nie zdarzały w Jałcie czy w Poczdamie. Były postanowione pewne rzeczy, jeśli chodzi o granice państw i granice nie były już naruszane. Tysiące osób nie ginęły wówczas w czasie wojny, teraz giną ludzie. Jest to wojna gorąca. Są różne aspekty, różne części. Są akcje wojskowe i są działania agentów. Jeśli chodzi o działania informacyjne, na początku marca publicznie zwróciłem się do władz ukraińskich z prośbą, z Błagałem, żeby stworzyć centrum informacyjne, które by informowało społeczeństwo ukraińskie, jak również społeczeństwo na całym świecie, by informować, co się dzieje i zwalczać manipulacje i propagandę putinowską. Wówczas przedstawicielka sekretariatu prezydenta. Odpowiedziała, że nie będą się tym zajmować i władze ukraińskie de facto nie robią tego w tej chwili. Ale społeczeństwo obywatelskie właśnie się tym zajmuje. Dmitry Tyńczuk, na przykład różne inne inicjatywy zorganizowane przez organizacje pozarządowe. Ludzie pracują w dzień i w nocy, analizują propagandę putinowską. I teraz oczywiście mamy bardzo skomplikowaną sieć komunikacji. Trzeba zobaczyć jakieś filmy, które były na przykład nagrywane 5 lat temu w Czeczeniu, w Syrii, w innych krajach. Tekst był zupełnie inny i teraz są wykorzystywane do manipulacji. 40, 60, 80, 80 i tak dalej. To jest cała machina, która produkuje olbrzymią ilość informacji. Profesjonaliści pracują w ramach tej machiny, otrzymują olbrzymie pieniądze, by okłamywać społeczeństwo. Kim są ci ludzie? Mamy takie tradycyjne podejście, że to są dziennikarze, nazywamy ich dziennikarzami. To nie są dziennikarze, to są wojska informacyjne. Trzeba zrozumieć, że to są wojska dezinformujący. Jest to specna. To, że nie są to ludzie w mundurach, to nie znaczy, że nie są to osoby, które są częścią tej armii, armii informacyjnej. I właśnie prowadzą agresję informacyjną. Jeśli nie ma odpowiedzi na tą agresję, to wcześniej czy później agresor zwycięży. Jeśli nie będziemy się temu sprzeciwiać, to agresor zwycięży. By zwyciężyć tego agresora musimy się tego temu sprzeciw sprzeciwiać również w ramach pola informacji. To samo dotyczy tej agentury, tych agentów, którzy rozprzestrzeniają tą informację. Mamy takie podejście, gdy dziennikarz, ktokolwiek chce powiedzieć, że nie zgadzam się z Pana punktem widzenia, ale chcę walczyć o to, żeby Pan mógł wyrazić swój punkt widzenia, żeby osoby mogły wyrazić swój, swój, swój punkt widzenia. Natomiast jeśli jest to dezinformacja, tak naprawdę ten rzekomy dziennikarz wie, że nie jest to prawdziwa informacja, ale zrobi wszystko, by rozprzestrzeniać tą informację, czyli jest w stanie oddać życie za to, by stosować propagandę i oczywiście dotyczy to właśnie Ukrainy i chcą oddać życie. W jaki sposób reagować na taką sytuację? Druga wojna światowa, Anglia, najtrudniejsze chwile walki lata 40., Walka o Anglię. Proszę sobie wyobrazić, np. że dziennikarz znajdowałby że... się w Londynie i. Przeprowadzaliby tam reportaże. Czy jesteśmy sobie w stanie to wyobrazić? Nie. Mimo, że Anglia była wówczas krajem demokratycznym, ponieważ kraj demokratyczny w warunkach wojny jest zmuszony zachowywać się inaczej. Rozumie zagrożenie, ponieważ to jest zagrożenie dla istnienia demokracji i wolności. To są inne reguły. To nie oznacza, że nie stosujemy wolności słowa, ale mamy swój stosunek do dezinformacji w ramach akcji militarnej gdy prowadzona jest Dlatego, wojna, w tym przypadku to, co wojna hybrydowa. Ukraińskie społeczeństwo obywatelskie zajmuje się tym, tym czym się nie zajmują, zajmują władze. władze. Niestety Rusłana już władze, i Władimir wielokrotnie mówili o trzeba, tym, że władze ukraińskie nie, władze nie ingerują to, w te kwestie. To, Na przykład społeczeństwo obywatelskie zbiera Różne środki materialne i pomoc humanitarną, i władze nic nie robią, jeśli chodzi o agresję informacyjną, jeśli chodzi o działalność agentów. To samo w Polsce. Jeśli ma to miejsce, to nie dlatego, że myszy się pojawiły w brudnej pościeli. Te myszy mają określone źródło informacji i trzeba walczyć z nimi tak samo jak w czasie wojny, ponieważ walczą przeciwko wolności wolności słowa, demokracji, na przykład w Polsce czy na Ukrainie. Należy zwalczać tego typu działania i należy rozumieć zagrożenia, które stoją przed nami.